Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, lecimy sobie z lecimy sobie z żniwami. No, rozłożył się już. Ze żniwami pszenicy. Czekajcie, już tylko sobie przełączę. Czekajcie, czekajcie. Włączymy sobie pokos słomy. Jedziemy. Bo chcę sobie tą słomę będziemy raczej belować. Nie wiem, albo wypożyczę sobie najwyżej, jak nam nie będzie nas stać na prasę, to sobie wypożyczę. Yy, chyba że się tutaj jakaś pojawi w promocjach. Bo jak na razie w promocjach no nie mamy nic takiego ciekawego. Wóz asemina, asemina, kurwa, wyleciał. Asenizacyjny. Yy, przepraszam, pląta mi się język. Yy, no i ciągnik i yy, rozrzutnik obornika. No to nas na razie nie interesuje. Miałem sobie zrobić tą listę, co będziemy siali, ale yy, nie, po prostu zapomniałem o niej, muszę sobie właśnie ją zrobić. Na pewno rzepak tam będzie wlatywał na tamtym polu drugi, numer pięćdziesiąt jeden, dobrze mówię? Tak. Tu już zbiera, praco-, zbiera jeden pracownik kultywatoruje, drugi zbiera kamienie, więc yy, lecimy sobie ostro z tematem. Zrobię sobie poprzedniaczka. Yy, I co więcej, tak, w poprzednim odcinku przestawiliśmy sobie tę olejarnię. Ogarnąłem sobie, dodałem tę kasę tak jak była, mniej więcej. Mamy trzydzieści cztery tysiące, oddałem ten kredyt dodatkowy, który wziąłem na, to, na tą rzecz, no bo to niestety nie było z mojej winy, tylko przez buga jakiegoś. Co, chciałem Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, łapkowania na naszą grupę na Facebooku. Mam nadzieję, że się filmik będzie podobał. Życzę miłego oglądania i lecimy sobie z tematem. Trochę powinniśmy tu zebrać. Myślę, że jeden objazd dookoła i powinien, powinien być praktycznie zbiornik. Już jest trzydzieści dwa procent. No może nie pełny zbiornik, ale wiele nie braknie. Ze siedemdziesiąt procent będzie. Więc później sobie przetnę pole w połowie, żeby nie jeździć tak daleko i będziemy sobie kosić. W pierwszej kolejności yy, pierwszy zbiornik pójdzie do świń od razu, żeby zostaje sobie G P S-a i lecimy. Yy, co jest?
Dobra. Poprawka i lecimy dalej. <clears throat> Yy, poleci sobie do świń, bo u świń nam brakuje jeszcze tylko ziarna. Yy, więc mamy i będą znowu świnie, przy, u świń będzie przybywać zdrowie. Już przybywa w sumie, bo widzę, że jest dwanaście procent, a było osiem procent, jak się nie mylę. Nie, ogólnie jest osiem, tylko bo, bo to jest młode świnie, jeszcze się nie rozwinęły nic. Więc yy, no tak jak widzicie, no potrzebujemy siedem i pół tysiąca litrów do świń i reszta będzie szła do silosa. A później, później będziemy widzieć, może nam wystarczy to na cały sezon, na cały ten sezon. Bo u świń mamy pełny, pełny zasypane i mamy jeszcze dwanaście tysięcy litrów sorga, więc powinno być git w miarę. I co, no tam się powinien już pracować, zaraz sobie objadę do, przejadę jeszcze poprzeczniak i włączę pracownika, pójdę tam, ten pracownik, który kultywatorował, będzie siał mi już rzepak na, na polu, bo no musimy gonić z robotą. No i będzie znowu mijaka robił. Dobra, teraz powinien zbierać wszystko. Bo chciałem, chcę sobie kupić, chciałem sobie kupić ogólnie, gdzie są prasy, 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 tu. Tą prasę, no nie wiem, czy nas będzie na nią stać, niestety. Bo cen jak na razie nie mamy niczego takiego, niczej, żadnej ceny takiej dobrej znowu. Tak, sorga nie sprzedamy. Chyba że no w sumie za świnie zarobimy, więc prasę bym sobie mógł kupić. Jedynie przyczepę samozbierającą do belek muszę, musiałbym wypożyczyć na ten sezon. A z luźnej kasy byśmy sobie dokupili ją w późniejszym czasie. Bo chcę, chcę zebrać słomę, bo zaraz wam pokażę. I przestawię sobie, będę jechał w następną stronę, to pokażę wam, o co mi chodzi, bo na słomie idzie też dobrze zarobić, tym bardziej na takim dużym polu. Szkoda tej słomy, bo jednak no pszenica pszenicą, ale po to jest ta słoma właśnie z pszenicy, żeby zarobić też na słomie. A idzie na tym dość dobrze wyjść. Dobra. I lecimy dalej. E, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Hmm. Gdzie to jest? O, tu jest słoma. E, I wahania cen. W najwyższej, w najwyższej cenie mamy sto czterdzieści cztery euro za tysiąc litrów. E, a tysiąc litrów, jedna belka na przykład, to jakby my kupili tą prasę, co pokazywałem. E, przeskoczyło mi znowu.
W jednej belce takiej powinno być jakieś cztery tysiące litrów chyba, jak się nie mylę. Więc a tych belek będzie tu dosyć sporo. To myślę, że w tym sezonie nam się odrobi ta prasa. Więc jak na moje opłacalny biznes. Dobra, podjeżdżamy sobie wysypać i włączę pracownika, niech jeździ. A ja idę sobie, a ja tam pójdę zmienić moment yy, sprzęty i wyślę już pracownika do siewu. Bo no jednak siew nam chwilę zajmie tam. A sobie chciałem zrobić od razu w tym odcineczku to. Więc może się, może nam się to, może uda się to zrobić, co zaplanowałem. Dobra, to sobie zostawię. Wysypię. W sumie w międzyczasie mogę jechać już ciągnikiem do domu. Tu mi pracownik zbiera kamienie, bo tu jest, tu są akurat kamienie na tym polu na czerwono, więc będzie ich dosyć sporo. Tam w kruszarce już mamy dosyć dużo kamieni. No ale kruszarka jeszcze poczeka chwilę, bo teraz zmieniło, zaktualizowali kruszarkę i potrzeba do kruszarki wody, więc będziemy musieli też dostarczać wodę. No z drugiej strony to dobrze, bo yy, dostawaliśmy wapno dosłownie za darmo, bo nic, nic nas nie kosztowało yy, wapno. A teraz jednak musimy troszkę yy, poświęcić więcej czasu, no dowieźć wodę. Yy, jednak tę wodę trzeba zakupić, bo tu nie ma, nie ma za darmo wody. Dobra, muszę rozłożyć, żeby odstawić. Dobra. Przepinamy się na siewnik. W siewniku tam powinien, powinien, powinien być nawóz jeszcze. Więc będzie raz nawieziony, drugi raz sobie nawiozę. Już nie będę kombinował z obornikiem teraz na szybkiego. Tylko sobie pojedziemy już w ten sposób. siedemdziesiąt cztery procent powinno nam wystarczyć na, na obsianie tego pola. Wybierzmy sobie rzepak. Mamy rzepak i lecimy. Przez krzaki, nie ma się co bawić. No, nie wiem, czy ten ciągnik uciągnie.
No, może sobie poradzi. Już mi tam nie, nale-, nie zależy na czasie tego siewu. Czekajcie. No, wyłączyłem, wyłączyłem ten kombajn. Yy, tu sobie obrócę i po-, wyślę i pojadę sobie na, yy, zawieźć to świniom od razu. Niech już im powoli, yy, rośnie, yy, zdrowie. Dobra, tu pracownik. Wsiadamy do Deutz-Fahra i lecimy sobie z zawieźć to świniom. Yy, no wsypę im siedem i pół tysiąca litrów, a resztę, yy, o tysiąc litrów wsypę do silosu. Bo chcę, no chcę jednak, żeby te świnie wróciły, bo w następnym odcinku byśmy sobie je sprzedali. Ym, w sumie w następnym odcinku no już zostaje nam żniwa... Ojej, wyniosło mnie. Yy, żniwa słonecznika i może zro-, i prawdopodobnie zrobimy tą akcję z belkami. Yy, bo no zejdzie, na, przy belkach też zejdzie chwilę, no jednak to wolę prasę kostkującą, bo nie trzeba się zatrzymywać, a rolki trzeba zatrzymać się i wyrzucić niestety. No ale to coś za coś, za coś, jak to się mówi. Yy, no prasy kostkujące są dużo droższe niestety. No to z tą małą już mi się nie chce bawić, więc ją sprzedamy, sprzedamy i tu sobie stoi przyczepa już przygotowana pod świnie, żeby je sprzedać, no ale niestety brakło nam brakło nam yy, jedzenia i spadło im zdrowie. Nie wiem, troszkę to jest moim zdaniem głupie, że jak na moje to jest troszkę właśnie głupie, że yy, na przykład na samych burakach, na burakach i na tym, na soi nie będą miały nic, zero procent zdrowia. No to jest troszkę nie, nie do końca dobrze zrobione, no bo jednak mimo wszystko tam powinno spaść, dajmy na to do pięćdziesięciu procent, czy tam do yy, czterdziestu procent i z głowy, a nie, a nie całościowo, że w ogóle nic nie, nic nie są warte świnie z automatu i mają słabe zdrowie. Bo wiadomo, spadnie im zdrowie, ale nie aż tyle. Nie są tak samo, tak dobrze odżywione jak powinny, ale bez przesady. Yy, właśnie, muszę sprzedać jeszcze te, ten siewnik, bo jest stary, bo jest niepotrzebny. Czekajcie, zerknę sobie tutaj. O, chyba tu w pierwszej kolejności będę musiał podjechać. Yy, wysypać kamienie. Oj, kurde, zgasiłem. Więc jedziemy wysypać kamienie, bo tam zaraz będę zasypę sobie znowu zboże, to będę musiał jechać zasypać kam-, sypać kamienie. Więc no muszę to jakoś zbalansować. Trzeba pracowników jednak pracuje, to trochę kasa będzie ubywać. No ale myślę, że będzie w miarę fajnie.
Taki troszkę odcinek zjeżdżenia więcej, no ale no muszę niestety. Chcąc y, ogarnąć to wszystko, to w miarę szybko, bo chcę też tę serię troszkę przyspieszyć. Dlatego też będą się pojawiać y, trzy odcinki z tej serii i y, jeden z y, jeden z serii numer dwa i czas, co jakiś czas y, City Skylines. Poczekajcie. Kurna, przeskoczyłem za daleko. Tu sobie wyłączę pracownika. Podjadę sobie, żeby wysypać. Tylko że znowu pracownik przy, przy kamieniach ma ten minus, że on nie zawsze wie, w którą stronę ma jechać. To jest właśnie, to jest denerwujące bardzo. Bo nieraz go zostawiłem pracownika, nie przyjrzałem się i po trzech kurde okazuje się, że on mi nie zebrał nic, tylko jechał w stronę, w tą stronę, która jest zebrana już. Więc sobie go puścimy od tamtej strony. Czyli nie mogę go puścić od tamtej strony, bo mi go, bo mi go dogoni tamten drugi pracownik. Jadę prawie do końca i zobaczę i puszczę go pod samym końcem, wtedy będzie wiadome, w którym miejscu on zadziała. Dobra, widzimy się za chwilkę, bo nie chcę yy, robić bardzo długiego odcinka, a jednak tam mamy jeszcze dosyć dużo koszenia. No i jestem, kończymy już pomału. Yy, pędzę już, będę pędził już z ostatnim kursem, a to co zostanie, to przywiozę sobie już kombajnem. Yy. Tak, zasiane jest pole numer pięćdziesiąt trzy rzepak i roz-, zrobiłem sobie taką z grubsza rozpiskę, yy, jakie bym chciał plony na jakich polach, więc mamy już to rozpisane. No, większość plonów będzie na wiosnę siana jak zawsze, więc nie ma się czym przejmować. Yy, jeszcze jęczmień będziemy musieli zasiać tam, co był rzepak na czterdzieści siedem. Yy, mamy czterdzieści siedem? Nie, pięćdziesiąt. Yy, na pięćdziesiątce co był rzepak, to teraz yy, będzie jęczmień. I w sumie to tyle takich yy, grubszych rzeczy na teraz. A tak to reszta będzie szła na wiosnę, no to nie ma problemu, żeby, że będą kolidować nam yy, inne plony, które teraz są zebrane jeszcze. Więc co, no, ja jeszcze sobie muszę zwałować yy, to, co mamy tam zasiany rzepak. To muszę go zwałować sobie.
A tak to w sumie wszystko jest ogarnięte na ten moment i będziemy mogli yy, prze, przesuwać, iść do kolejnych żniw. Yy, w listopadzie, w sumie w, to jest tak. Yy, w następnym sezonie będę chciał postawić sobie yy, silos na, na pewno silos na kiszonkę, żeby zrobić sobie kiszonkę. Będę chciał oszczędzić, oszczędzać kasę, może by my te z krowami się zabawili, ale na pewno w pierwszej kolejności chcę silos na kiszonkę postawić, bo no mimo wszystko możemy sprzedać sobie kiszonkę zawsze. Więc a na niej jest dobra, dosyć dobra kasa, więc y, dlatego też chcę się z tym zabawić. O, o, troszkę się rozpędził. No, zwałujemy, ja sobie to zwałuję. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć!